Łukasz Skorupski w rozmowie z Przeglądem Sportowym zdradził kulisy afery premiowej. Wychodzimy z grupy i zamiast się cieszyć, nagle zaczęliśmy kłócić się o te premie. Ci mają mieć tyle, inni tyle, ale tak się kłóciliśmy, że nie gadaliśmy z pewnymi zawodnikami. Jak przyznał bramkarz reprezentacji, sam pomysł premii wyszedł od premiera Morawieckiego i była to tylko słowna obietnica. O wszystkim mieli dowiedzieć się przed wyjazdem do Kataru. Rozmowa między zawodnikami miała się zacząć dopiero po wyjściu z grupy, a nastroje w kadrze miał studzić Robert Lewandowski. Słowacka skoczkini Ema Klinec lotem na dwieście dwadzieścia sześć metrów w pierwszej serii ustanowiła nowy rekord świata na mamuciej skoczni Vikersund i wygrała cykl raw air. Skoczkinie przeniosą się teraz do Lahti, gdzie dwudziestego czwartego marca odbędzie się konkurs Pucharu Świata. Marcin Najman z wygraną podczas High League sześć. Zaskoczona była sama Federacja High League. Trzy pełne rundy, tego nikt się tutaj nie spodziewał. Marcin Najman wygrywa decyzją sędziów. Pokonał Pawła, prezesa F N Jóźwiaka, jednogłośną decyzją sędziów. Prezes Fight Exclusive Night i El Testosteron mieli już wcześniej okazję walczyć, chociaż trudno to było nazwać prawdziwym pojedynkiem. Najman poległ wtedy po jednym ciosie debiutującego w klatce Jóźwiaka. Ojciec Erlinga Haalanda był znakomitym piłkarzem. Alf Inge Rasdal Haaland grał na pozycji środkowego obrońcy. W dziewięćdziesiątym siódmym roku Haaland senior podpisał kontrakt z Leeds United. W Premiership zadebiutował dziewiątego sierpnia w spotkaniu z Arsenalem. Na koncie ma też grę w barwach Manchesteru City. Erling Haaland od najmłodszych lat mierzył się z legendą ojca, ale wypracował własny styl i dziś jest jednym z najlepszych piłkarzy świata. A to jest kanał NaJaremu, gdzie zbieram najciekawsze rzeczy związane ze sportem. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Więcej ciekawostek oczywiście na moim kanale. Pamiętajcie o tym, żeby subskrybować NaJaremu. No. A, pamiętajcie też o moich innych formatach, między innymi o debacie, gdzie z osobami związanymi ze sportem, interesującymi się sportem rozmawiam właśnie na tematy sportowe, jak również o formacie Pogadajmy o sporcie, gdzie to są takie luźne komentarze dotyczące tego, co aktualnie dzieje się w sporcie. Mam nadzieję, że Wam się podoba, więc dajcie znać tu, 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 wszędzie, gdzie tylko można, żeby być ze mną na bieżąco. I na razie to tyle. Na pewno na razie to tyle. I do zobaczenia.